Witam wszystkich pakerów, początkujących i zapaleńców, którzy kochają sport, jakim jest kulturystyka. Dzisiaj porozmawiamy na temat Wielkiej Szóstki. Dlaczego Wielka Szóstka? Porozmawiamy na temat 6 suplementów, które faktycznie działają i które są sprawdzone. Swoją wiedzę opieram na doświadczeniach w kontaktach z klientami, na rozmowach z klientami, na rozmowach z ludźmi, którzy trenują po 15, po 20 lat i którzy faktycznie w tym temacie mogą się wypowiedzieć. Sam też stosowałem różnego rodzaju suplementy, zaczynając od zwykłych witamin, kończąc po jakieś kwasy, niekwasy, omega-3, kwas alfa-liponowy i tego rodzaju. Chcę tak naprawdę Wam przybliżyć temat suplementów i pokazać, co warto kupować, czego nie warto kupować, czy tak naprawdę na co warto wydać jakieś tam zgromadzone pieniążki, prawda? Zacznijmy od BCA. BCA jest to składnik, jest to suplement związany z trzech aminokwasów, leucyny, waliny i izoleucyny. Tak naprawdę bardzo ważny suplement, ponieważ chroni nasze mięśnie podczas ciężkiego treningu. Czyli jak robimy trening, nie wiem, jednemu się zdarzy zrobić godzinę, drugiemu się zdarzy zrobić półtorej godziny. Stosując BCA przed treningiem, możemy wydłużyć jakość i wydłużyć czas trwania treningu. Ponieważ BCA jako dodatkowa energia tak naprawdę podczas sytuacji kryzysowej w naszym organizmie powoduje, że odczuwamy mniejsze zmęczenie i możemy dalej działać. Kolejna sprawa, preparaty witaminowe, wielowitaminowe, witaminy, minerały. Często jest tak, że ludzie, którzy trzymają dietę, nie skupiają uwagi na witaminach. Czyli na przykład jest tak, że mięsko, ryżyk, super. Mięsko, ryżyk, super. A tam po treningu jakiegoś bananka wtrącę, trochę witamin, może jakiegoś pomidorka, prawda? No niestety to jest za mało. Musimy sobie zdawać z tego sprawę, że to nie są te owoce, które były 20-30 lat temu. Są troszkę przetworzone i faktycznie nie jest taka jakość, jak być powinna. Dlatego jeżeli ktoś trenuje więcej jak 3-4 razy w tygodniu, to naprawdę powinien się suplementować witaminami. Witaminy na pewno regulują wszystkie procesy w naszym organizmie, procesy naprawcze tkanki mięśniowej po ciężkim treningu. No i regulują wszystko, co wiąże się z budową, odbudową, niszczeniem, odnawianiem. Także naprawdę suplementy są bardzo ważne. Wpływają na każdy aspekt naszego treningu i każdy aspekt naszego życia. Kolejna sprawa to są odżywki białkowe. Odżywki białkowe, świetna sprawa, ponieważ, nie wiem, ktoś ma dużo pracy w ciągu dnia, pracuje od godziny 8 do godziny 22 non-stop, 14 godzin dziennie, jest tak zalatany, że naprawdę nie ma czasu zrobić sobie tych pojemników przygotowanych na cały dzień i musi sobie dostarczyć pewien suplement, który wleje sobie do shakera, wymiesza i wypije. W 3-4 minutki i posiłek jest gotowy. Świetne zastąpienie posiłku.
Kolejna rzecz, jeżeli ktoś waży 120 czy 130 kg, trenuje już parę ładnych lat, to naprawdę uwierzcie mi, że takiej osobie jest bardzo ciężko spożyć w ciągu dnia 280 czy 300 gram białka. A odżywka białkowa tak naprawdę to jest wspaniała sprawa, ponieważ wypijając taki shake, on się bardzo szybko trawi, bardzo szybko się przerabia, wchodzi w krwiobieg i odbudowuje nasze ciało. Nie musimy się przejmować tym, czy zjem posiłek, czy nie zjem posiłku. O Jezu, już godzina 12:30, miałem posiłek zjeść, o matko kochana. Nie przejmujemy się tym, robimy sobie shake'a, pijemy, świetna sprawa. To samo dotyczy się gainerów. Jeżeli nie mamy czasu na zjedzenie posiłku po treningu lub przed treningiem, pijemy gainera lub bulka, pół na pół, białko z węglowodanami. I mamy z głowy. I niczym się nie przejmujemy. Oczywiście też nie skupiajmy się na tym, żeby pić 5 czy 6 gainerów dziennie. Na pewno 4 konkretne posiłki muszą być, to jest w ogóle nie ulega żadnej wątpliwości. No ale jeżeli chodzi o uzupełnienie diety, gainery białka jak najbardziej, chociaż wiem, że kulturyści zawodowi tak naprawdę no, źle się wypowiadają na temat gainerów. No ale na razie do tego tematu nie podchodźmy, ponieważ ja tutaj staram się dotrzeć do ludzi początkujących lub średnio zaawansowanych. Karbo, czyli energia. Węglowodany o wysokim indeksie. Co to znaczy wysoki indeks? Wysoki indeks to jest szybkość, z jaką wchłaniają się węglowodany do naszego krwiobiegu. Czyli szybkość, z jaką uzyskujemy energię. Tak w prostych słowach, żeby każdy zrozumiał. Karbo stosowane jest przeważnie, z tego co wiem, po treningu. No, szybki zastrzyk energii. Nie mamy czasu, dojeżdżamy do domu, zajmuje nam to 50 minut, pijemy sobie 50 gram karbo, wychodzimy, dochodzimy do domu, uzupełniamy resztę, węglowodany i białka. Karbo też jest stosowane po treningu siłowym, przed treningiem aerobowym. Z tego względu, że tak naprawdę z powodu braku energii po treningu siłowym ciężko będzie nam spalać tłuszcz. Powstało takie hasło. Tłuszcz spala się w ogniu węglowodanów, czyli dopiero jak zachodzą procesy energetyczne, może być spalany tłuszcz. Dlatego karbo też stosują ludzie po treningu siłowym przed aerobami. Kreatyna. To jest już suplement, o którym słyszałem tak naprawdę 11 lat temu, jak się zapisałem na siłownię. Pierwszy suplement w ogóle, o którym usłyszałem, który naprawdę, naprawdę działa i to czuć. Kreatyna tak naprawdę poprawia naszą regenerację, zwiększa naszą siłę i odbudowuje ogólnie siłę na treningu. Co jeszcze mogę powiedzieć na temat kreatyny? Na pewno jest stosowana w za dużych ilościach, bo ludzie stosują kreatynę w dawkach 25 gram, 30 gram dziennie, ale to jest bez sensu. Tak naprawdę kreatyna stosowana w porcji 3-4 gramy po treningu też daje świetne rezultaty. Lepiej stosować kreatynę w małych dawkach, przynajmniej tak jest moje zdanie, w małych dawkach przez długi okres trwania, czyli na przykład stosujemy ją 4-5 miesięcy, po 3-4 gramy po treningu, ewentualnie 2-3 gramy rano na trzo i ona też naprawdę będzie świetnie działała. Nie ma potrzeby tutaj walenia się kreatyną po 30 gram, po 25 gram.
To tyle, co chciałem powiedzieć na temat odżywek, które działają. Bardzo mi zależy na tym, żebyście wzięli sobie te słowa do serca, ponieważ bardzo dużo młodych ludzi, którzy przychodzą do mnie na siłownię, wydają ogromne ilości pieniędzy na bzdety, po prostu na pierdoły, które w ogóle nie działają. Kupują sobie jakieś kwasy, nie kwasy, pompujące, staki przedtreningowe, jakieś staki potreningowe, a to tak naprawdę bez odpowiedniej bazy w diecie to nic nie działa. Staki kreatynowe po pierwsze kosztują bardzo dużo pieniędzy, po drugie, no jaki jest efekt po staku kreatynowym? Pobudzenie psychoruchowe. To wszystko. Jeżeli jesteśmy pobudzeni psychoruchowo, czujemy energię, czujemy entuzjazm, czujemy się fajnie i to wszystko, co pozostaje nam po treningu. Jeżeli nie będzie odpowiedniego posiłku potreningowego, odpowiedniego posiłku w ciągu dnia, to po co nam wydawać 150 czy 200 zł na jakieś staki kreatynowe, czy na jakieś staki pompujące? Dajmy sobie z tym spokój. Skupmy się na tych 6 suplementach, o których dzisiaj powiedziałem. Czyli tak, BCA, preparaty witaminowe, białka, gainery, karbo i kreatyna. Jeżeli te 6 suplementów będzie stosowane z głową, naprawdę efekty będą zadowalające. Do tego tylko dorzućmy 4-5 konkretnych posiłków i naprawdę będzie super. Ponieważ jeżeli ktoś zarabia 1800-1900 zł i wydaje miesięcznie 400 zł na jakieś suplementy zupełnie niepotrzebne, typu Tribulus terrestris na przykład. Chłopaczek, który ma 18 lat, on bierze Tribulus terrestris po to, żeby podwyższyć sobie testosteron, żeby szybciej szło. No rozumiem, no ja też pamiętam, kupowałem Tribulus terrestris, jak miałem 17 lat i byłem mega zajarany, że wow, Tribulus terrestris, przeczytałem to opakowanie i w ogóle była rewelacja. Ale prawda jest taka, że ta odżywka, no może faktycznie działa u kogoś, kto ma 35-40 lat, może ewentualnie tam mu podwyższyć, nie wiem, o 0,5% ten testosteron, ale też nie skupiajmy się na tym, że ta odżywka o 47% podnosi testosteron, no ludzie kochani. Bez przesady, to wtedy w ogóle sterydy nie istniały. To tyle, co chciałem wam przekazać. Trzymajcie się, kochani. Pokój z wami.